Dzień dobry, ja witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, witam media. Dziękujemy, że Państwo przyszliście na to nasze dzisiejsze krótkie spotkanie, ale krótkie dlatego, że bardzo dużo pracy. Nasi kandydaci, tutaj oczywiście jest tylko reprezentacja, od rana pracują w terenie, są w swoich miejscowościach, gminach, powiatach, wszędzie tam, gdzie trzeba rozmawiać z ludźmi o ważnych sprawach dla naszego regionu. I jak Państwo widzicie, idzie dobry czas dla Oświęcimia, powiatu oświęcimskiego i będzie też nadal trwał dobry czas dla województwa małopolskiego, bo od rana padało, a dzisiaj, proszę bardzo, w tym momencie mamy słońce. I właśnie takiego słońca życzymy sobie dla mieszkańców naszego regionu i wszystkich miast i miasteczek. Szanowni Państwo, każdy z nas ma jakąś historię. Ta nasza historia wyrasta z ziemi, na której żyjemy, na której mieszkamy i łączy się z historiami naszych sąsiadów, naszych bliskich, tych wszystkich, którzy tak jak każdy z nas mieszka w swoich miejscowościach, od tych najmniejszych aż po duże miasta. Te historie łączą się w historię naszych małych ojczyzn i łączą się wreszcie w historię naszej ojczyzny. I chcemy, żeby te historie nie tylko się splatały, ale żebyśmy mogli na nich budować dobrą przyszłość dla każdej miejscowości w naszym kraju. Wybory samorządowe to jest taki czas, kiedy podejmujemy decyzję, kto przez kolejne lata będzie gospodarzem na naszej ziemi, w tym naszym najbliższym otoczeniu. Wybieramy wójtów, burmistrzów, radnych. Zastanawiamy się, jakie problemy są najważniejsze dla naszych miejscowości, co trzeba zrobić. I o tym rozmawiamy na spotkaniach, rozmawiamy wtedy, kiedy spotykamy się na właśnie konferencjach prasowych, na wiecach, ale też po prostu chodząc od drzwi do drzwi, od domu do domu, rozmawiając z ludźmi, przekonując, że ten program, ten projekt, który my chcemy realizować w naszej okolicy, będzie służył nam wszystkim, będzie najlepszy. To jest zadanie kandydatów. Dzisiaj każdy z nas pracuje w terenie, żeby przekonać właśnie do tych pomysłów, do tych inwestycji, które są potrzebne i w mieście Oświęcim, i w powiecie oświęcimskim, i w innych powiatach naszego regionu, i wreszcie w całej Małopolsce. W ciągu ostatnich lat, jeżeli chodzi o województwo małopolskie, zostało zrobione bardzo dużo. Chcemy to kontynuować. Chcemy, żeby nadal te projekty inwestycyjne, które również tutaj w Oświęcimiu były realizowane, mogły być kontynuowane.
Każda miejscowość w naszym powiecie, każda miejscowość w naszym województwie mogła skorzystać z dobrych programów i projektów inwestycyjnych w ramach inwestycji lokalnych, tych programów, które były przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości i dedykowane do samorządów. I na tym to polega, szanowni państwo, żeby właśnie takie programy, takie projekty prorozwojowe, które mają stwarzać szansę każdej miejscowości, każdemu, bez względu na to, czy żyje w małej czy dużej miejscowości, były realizowane wspólnie poprzez dobre projekty, dobre wsparcie z rządu i wreszcie dobrą realizację przez samorządowców. I to jest ten moment, kiedy będziemy podejmować decyzję, kto ma dbać o nasze małe ojczyzny w tych kolejnych latach. Wybierajmy roztropnie, wybierajmy najlepszych, wybierajmy najbardziej zaangażowanych, energicznych, wybierajmy młodych ludzi, którzy mają pełno energii, mają pomysły i chcą, żeby móc to realizować. Mamy tutaj właśnie w Oświęcimiu takiego młodego, energicznego kandydata na prezydenta miasta, który będzie za chwilę też pewnie Państwa przekonywał do swojego programu i mówił o tym, co chce zrobić. Kuba Przewoźnik jest kandydatem, który ma też ogromne doświadczenie samorządowe, bo przecież jest wieloletnim radnym miasta Oświęcimia. Ale są z nami inni samorządowcy, którzy mają wieloletnie doświadczenie w pracy w samorządzie, czy to wojewódzkim, tak jak pani marszałek Iwona Gibas, czy to w samorządzie powiatowym, czy też w samorządach gminnych. Trzeba skorzystać z ich doświadczenia, trzeba skorzystać z ich wiedzy. Ale są też kandydaci, którzy będą po raz pierwszy ubiegali się o Państwa głosy. Trzeba też dać im szansę posłuchać, porozmawiać. Nowe pomysły, nowa energia jest niezwykle nam wszystkim potrzebna. Szanowni Państwo, dzisiaj ruszyliśmy z oficjalną kampanią Prawa i Sprawiedliwości. Jestem na tak, wszyscy podkreślamy, jesteśmy na tak. Jesteśmy na tak dla rozwoju Oświęcimia, jesteśmy na tak dla rozwoju powiatu oświęcimskiego, jesteśmy na tak dla rozwoju Małopolski, jesteśmy na tak dla rozwoju Polski. Chcemy, żeby nasze miasta, miasteczka piękniały, żeby się w nich dobrze żyło, żeby była tutaj szansa nie tylko na dobre życie i mieszkanie, ale też i na dobrą pracę. Chcemy, żeby młodzi ludzie, którzy wyjeżdżają na studia, mogli tutaj wracać i realizować swoje ambitne marzenia. To jest nasz cel. Każdy z nas musi mieć świadomość, że to miejsce, w którym mieszkamy, żyjemy, to najbliższe miejsce jest też naszą wspólną odpowiedzialnością. Jeżeli o nie dobrze zadbamy, jeżeli sprawimy, że będzie tutaj się dobrze żyło, to każdy z nas na tym skorzysta.
To są właśnie, na tym polegają wybory samorządowe. Wybierajmy ludzi, którzy będą zawsze zaangażowani w nasze lokalne sprawy, ale też będą potrafili skorzystać i będą umieli nawiązać współpracę z tymi, którzy rządzą, którzy przygotowują programy rządowe dla samorządów. Ja mówię też o tym, szanowni państwo, z własnego doświadczenia, ponieważ miałam okazję być i burmistrzem gminy, i byłam radną powiatową i wiem doskonale, jak wielkie szanse daje samorząd, jaka to jest też wielka odpowiedzialność, ale jaka to jest szkoła życia. To jest przede wszystkim nasza wspólna przygoda wszystkich mieszkańców, którzy tutaj mieszkamy i żyjemy. Zróbmy wszystko, moi drodzy, żebyśmy wspólnie, razem budowali tą dobrą przyszłość i dla tych, którzy teraz tutaj mieszkają w naszych małych społecznościach, w naszych dużych miastach, w naszych miasteczkach i wioskach, ale i też dla następnych pokoleń. To jest nasza wspólna odpowiedzialność, ale myślę, że też warto i trzeba do tego zachęcać, żeby to była nasza współpraca, żebyśmy razem wspólnie realizowali te rzeczy, które służą lokalnym społecznościom. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękujemy pani premier za te ważne słowa, a w tym momencie przystępujemy do prezentacji naszej biało-czerwonej drużyny. Właśnie jesteśmy na tak. Symbol zmian rząd w Polsce, symbol zmian rządu pani premier Beaty Szydło to jest właśnie również praca drużynowa, biało-czerwona drużyna. I taką biało-czerwoną drużyną w okręgu numer 1 w wyborach do Sejmiku Województwa Małopolskiego. Przypomnę, że okręg numer 1 składa się z powiatów oświęcimskiego, chrzanowskiego, olkuskiego i miechowskiego. Razem mamy na liście komplet kandydatów, 7 kandydatów i listę Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer 1 do Sejmiku Województwa Małopolskiego otwiera pani Iwona Gibas. Pani Iwona Gibas jest członkiem zarządu województwa małopolskiego, radną sejmiku, społecznikiem, samorządowcem i jest liderem naszej listy do sejmiku. Numer 2, pan radny Mirosław Druszcz. Pan Mirosław Druszcz również jest radnym Sejmiku Województwa Małopolskiego, lekarzem, dyrektorem szpitala w Miechowie. Numer 3 na liście zajmuje pan radny Andrzej Wójcik. Pan Andrzej Wójcik jest również radnym województwa małopolskiego, ale również wcześniej radnym powiatu olkuskiego, samorządowcem, osobą znaną również zwłaszcza na terenie powiatu olkuskiego. Numer 4, pan Mariusz Witek.
Mariusz również jest znany, jest samorządowcem, członkiem Chrzanowskiej Izby Gospodarczej. Pierwszy raz startuje, młoda twarz, ale pełna werwy i zapału do tego, żeby właśnie pracować. Numer 5, pani Marta Pieczka z Oświęcimia. Witamy również, choć nieobecna z nami, wieloletni samorządowiec, urzędnik, sekretarz miasta Oświęcim. Numer 6, pani Beata Łopińska i numer 7, pani Agnieszka Ścigaj. To komplet kandydatów do Sejmiku Województwa Małopolskiego z listy Prawa i Sprawiedliwości. Teraz przystąpimy do prezentacji kandydatów do Rady Miejskiej w Oświęcimiu z listy Prawa i Sprawiedliwości oraz prezentacji kandydata na prezydenta Oświęcimia. I tej prezentacji dokona szef struktur Prawa i Sprawiedliwości w Oświęcimiu, pan Krzysztof Kuczek. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni mieszkańcy Oświęcimia, mam zaszczyt przedstawić wspaniałą drużynę kandydatów do Rady Miasta Oświęcim we wszystkich trzech okręgach z Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość. W okręgu numer 1 mamy następujących kandydatów: Krzysztof Kuczek, Zbigniew Kraus, Stanisława Gabryś, Henryk Dziuba, Krzysztof Sulikiewicz, Krystyna Szarek, Marta Gałecka i Michał Szan. W okręgu numer 2 mamy następujących kandydatów: Jakub Przewoźnik, Michał Szczerbowski, Grzegorz Grzywacz, Maria Skrzypaszek, Andrzej Heflich, Zbigniew Wajdzik, Małgorzata Kluba, Ewa Cygan, Iwona Jarnot i Bruno Łoziński. W okręgu numer 3 mamy następujących kandydatów: Paweł Pinta, Krystyna Dąbrowska, Stanisław Biernat, Sławomir Stefański, Grażyna Pruszyńska, Karol Przewoźnik, Dorota Kajtoch, Alicja Mazur i Olga Mąsior-Bilska. Szanowni mieszkańcy Oświęcimia, spośród kandydatów mamy zarówno radnych, społeczników, działaczy, którzy udzielają się na terenie naszego miasta, osoby związane pracą i oczywiście wieloletnim okresem zamieszkiwania na terenie gminy i oczywiście bardzo dużo rodowitych oświęcimiaków. Liczę, proszę Państwa, na Państwa głosy, liczę na głosy na listę Prawo i Sprawiedliwość, bo Oświęcim warty jest zmian. Chcemy te wybory wygrać i jesteśmy pełni nadziei i zapału. Proszę Państwa, z olbrzymią przyjemnością mam zaszczyt przedstawić Państwu naszego kandydata na prezydenta miasta Oświęcim. Jest nim pan Jakub Przewoźnik.
Jakubie, oddaję Ci głos.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, Pani Premier, Panie Pośle, Krzysztof, szefie struktur lokalnych Prawa i Sprawiedliwości. Po pierwsze, dziękuję serdecznie za zaufanie Pani Premier, Pani Marszałek. To wielki zaszczyt dla mnie startować, ubiegać się o najwyższy urząd w naszym mieście. Oświęcim po ponad 12 latach rządzenia naszym miastem zasługuje na zmiany. Naszym miastem nieprzerwalnie od 12 lat rządzi ekipa związana z Platformą Obywatelską. Mamy ogromne wrażenie, że ekipie po prostu wyczerpały się pomysły na rozwój miasta. Tak jak zostało powiedziane, jesteśmy na tak na dzisiejszej konferencji prasowej. Pan prezydent, obecny gospodarz miasta, zdecydowanie nie przedstawia pomysłów na rozwój naszego miasta. Powiedział to już wielokrotnie w wywiadach telewizyjnych, radiowych. Neguje wszystkie nasze pomysły. My, szanowni państwo, jesteśmy na tak. Mamy wspaniałą drużynę kandydatów do Rady Miasta. Mam nadzieję, że zdobędziemy większość w Radzie Miasta i będziemy mogli rządzić realnie naszym miastem. Oświęcim potrzebuje zmian dla rodzin, Oświęcim potrzebuje nowych miejsc pracy. Oświęcim potrzebuje obywatelskiego podejścia do mieszkańców, a nie tylko wywodzić się z Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, dziękuję jeszcze raz. Spotkamy się z pewnością wielokrotnie na ulicach miasta. Dziękuję.
Szanowni Państwo, listę do kandydatów do Rady Powiatu Oświęcimskiego przedstawi pan Jarosław Jurzak, wieloletni radny powiatowy i również wicestarosta tego powiatu.
Witam, Szanowni Państwo. Pozwólcie, że przedstawię listę kandydatów do Rady Powiatu, którzy będą ubiegać się o mandaty w 5 okręgach, walcząc o 27 mandatów, bo tyle liczy Rada Powiatu Oświęcimskiego. I tak, w okręgu numer 1 miasto Oświęcim będzie nas reprezentował Waldemar Klisiak, Adam Bilski, Joanna Mazur, Roman Gabryś, Zbigniew Starzec, Wioletta Kalitkowska, Agnieszka Grzywa-Łyszczak, Andrzej Wojdyło. W okręgu numer 2 gmina wiejska Oświęcim i Chełmek mamy następujące osoby: Wojciech Bochenek, Waldemar Klisiak, Władysław Zaliński, Stanisława Gwiazdoń, Małgorzata Kołodziej, Bronisława Winiarska, Jarosław Ptaszkowski, Henryk Szelest.
W okręgu numer 3 gmina Brzeszcze. Zdzisław Filip, Ewa Pawlusiak, Tomasz Niedziela, Przemysław Wąsik, Danuta Maciewicz, Dorota Stawowy. W okręgu numer 4 gmina Kęty. Jarosław Jurzak, Aneta Tlauka, Jan Sucheta, Aneta Dacko, Damian Mojżesz, Andrzej Bryzek, Małgorzata Kruczalak, Andrzej Luranc. I piąty okręg, gmina Zator, gmina Przeciszów, gmina Osiek, gmina Polanka Wielka. Zbigniew Biernat, Roman Gancarczyk, Sławomir Momot, Jadwiga Domżał, Izabela Bułaś, Anna Madeja, Jerzy Obstarczyk. Dziękuję bardzo. Myślę, że tak zacne osoby, które będą nas reprezentowały, starając się o mandaty do Rady Powiatu, są godne zaufania i na pewno w Radzie Powiatu będą wartością dodaną i na pewno gwarancja jest taka, że to są osoby, które o to, żeby mieszkańcom powiatu oświęcimskiego żyło się lepiej, będą starały się ze wszystkich sił. Dziękuję bardzo. Pozwólcie Państwo, że jeszcze zaprezentuję kandydata na burmistrza gminy Kęty, człowieka, który jest związany z działalnością samorządową od bardzo wielu lat. Wywodzi się z gminy Kęty. Potrafi dużo na ten temat, co w gminie Kęty się dzieje, powiedzieć z tego względu, że przez jedną kadencję był radnym w gminie Kęty, a obecnie od dwóch kadencji w Kętach, a obecnie przez dwie kadencje był radnym powiatowym. Pozwólcie Państwo, że zaprezentuję pana Dariusza Gawędę, który będzie nas reprezentował w gminie Kęty i będzie rywalizował z urzędującym burmistrzem, poprzednio wiceburmistrzem, którzy od lat 9 zarządzają gminą. Efektem tego jest zadłużenie blisko 80-milionowe, jednocześnie obsługa długu kosztująca nas grubo ponad 30 milionów, także konieczność zmiany sama się tłumaczy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Pani Premier, Szanowni Państwo. To, co powiedział kolega Jarosław Jurzak, to jest niestety, ale prawda. Gmina Kęty w tym momencie jest na granicy płynności finansowej. Idąc do samorządu, zdaję sobie sprawę z trudnej tej sytuacji, chcę to zmienić. Moimi innymi zamierzeniami to jest obudzić potencjał gminy Kęty. Przede wszystkim chodzi mi tutaj o powstanie strefy aktywności gospodarczej, która jest w planie zagospodarowania przestrzennego. Niestety przez ostatnie 9 lat ten temat nie został w ogóle poruszony. Szanowni Państwo, w gminie Kęty jest wiele problemów. Będziemy na pewno o tym rozmawiać, będziemy pokazywać pomysły, jak to zmienić. Zapraszam Państwa do naszej pięknej gminy. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Zbliżamy się do końca naszej prezentacji. Jeśli są jakieś pytania w zakresie kampanii wyborczej, kampanii samorządowej, wyborczej Prawa i Sprawiedliwości bądź poszczególnych kandydatów, teraz jest możliwość zadania kilku pytań. Nie ma. Dziękujemy bardzo serdecznie. Życzymy wszystkim kandydatom sukcesu w kampanii i przede wszystkim powodzenia 7 kwietnia. Dziękujemy bardzo.